Składaj i baw się las od wydawnictwa jupi jo to urocza książeczka z elementami do wypchnięcia i złożenia. Pozwala dzieciom samodzielnie tworzyć modele leśnych zwierząt, takich jak lis, borsuk, sowa czy jeleń. Będą wspaniałymi towarzyszami zabawy. Książka zawiera również wiele interesujących faktów o zwierzętach i jest idealna do głośnego czytania. Sama książka, jak i wszystkie zwierzątka są twardo kartonowe, więc przy składaniu na pewno Wam się nic nie pognie. Na każdej karcie znajdziecie podpisane elementy oraz instrukcję składania. Dinozaury, składaj i baw się to kolejna książeczka z elementami do samodzielnego tworzenia modeli dinozaurów, które będą wspaniałymi towarzyszami zabawy. Mali czytelnicy poznają nazwy i charakterystyczne cechy różnych dinozaurów. Książka zawiera wiele interesujących faktów.
Jeżeli ten film Ci się spodobał, koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym filmem. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.